Hej, tu Kinga. A dzisiaj robię kwiatki dla mamy, czyli guzikowe kwiatki. Będę tylko potrzebować guzików, jak sama nazwa wskazuje, kleju i takiej zgiętej, trochę grubszej kartki. A teraz będę przyklejać guziki do kartki. Guziki przyklejone, teraz trzeba poczekać, aż zaschnie klej. Klej nam zasechł, a teraz będziemy dokończyć przy pomocy farbek. Tak wyszedł mój rysunek. Mi się bardzo podobało. Jeśli Wam też, to polecam, żeby zrobić. Zachęcam też do subskrybowania tego kanału. Pa!